Cześć. Mam dzisiaj do tuningu takiego pięknego, ślicznego Passata B8 2010 rok bodajże, 12, 2 litry TDI, 140 koni. I ja przyjąłem taką zasadę, że zawsze zdejmuję podszybie i wyciągam sterownik. Nie robię tego przez OBD. Wszyscy wolą szybciej, lepiej i przez OBD. Ja jednak staram się zrobić coś więcej. Dostęp do sterowniczka jest fajny, szybki. Tutaj kawałek podszybia, parę chwil. Czasami trzeba zdjąć wycieraczki, akurat tutaj nie trzeba. A to jest właśnie powód, dla którego ja wyjmuję Wam sterowniki i robię kopię zapasową. Tak wygląda sterownik w powiedzmy 10-letnim aucie po mieszkaniu tutaj w podszybiu i po iluś tam zalaniach. Ja go tam postaram się obczyścić, jeszcze zabezpieczyć po rogach tutaj ładnie silikonem na wszelki wypadek. Oczywiście nie będę go otwierał, będę robił to w serwis modzie, czyli tutaj podpinając kabelki, więc na wszelki wypadek. Ale generalnie wszystkie Skody, Octavie, Passaty, Volkswageny, wszelkie maści, Audi, wszędzie gdzie mają sterownik w podszybiu w tym miejscu, no to zawsze robię taki ukłon w stronę klienta. Mam na wszelki wypadek kopię zapasową. No już nie raz, nie jeden raz skórę uratowało mu to, że ja zrobiłem coś więcej niż tylko tyle, co musiałem, tak? Więc pamiętajcie, warto tam zajrzeć, zabezpieczyć, nawet jeżeli nie tuningujecie auta, to jeśli wyczyścicie, zabezpieczycie, udrożnicie tutaj kanaliki, żeby woda nie stała w podszybiu, to będzie dla Was na plus. Pozdrowionka.